Zawsze byłem uzależniony od rzeczywistości. Kiedyś byłem naiwny na przykład, nie wiem, czy to jest cecha charakteru, czy nie, ale dawno już przestałem być. Wybuchowy to jest to, czego nie lubią w domu, a od czasu do czasu się zdarza. Gdzieś trochę wrażliwości na pewno potrzeba w tym, co od dawna robię i czym się bawię i tak dalej. To jest i malowanie, i fotografowanie, to chyba tak. Mamie zawdzięczam, znaczy zawdzięczam, ponieważ nie mam do siebie żalu za wybór drogi życiowej, prawda? I rzeczywiście to była najważniejsza osoba w moim życiu. Na pewno bardzo żałuję, że dość wcześnie odeszła. Mój tata był człowiekiem, który doradzał i doradził mi w życiu wybór zamiast kierunku czysto artystycznego, jednak taki bardziej bliski życiu, to znaczy ziemi, powiedziałbym, konserwatorstwo. Myślę, że jego doświadczenie życiowe do tego doprowadziło. Był praktyczny. Wydarzeniem ogromnie ważnym w moim życiu to był wybuch wojny i odejście ojca na długo, na przeszło 6 lat z domu. To jest pierwsza ogromnie ważna w moim życiu, ogromnie ważny moment. To jest uratowanie się ojca. Potem przeżycie dzięki dziadkom, u których mieszkaliśmy.
A potem powrót ojca z internowania, z pracy już jako lekarza w Anglii. Wojna, którą przeżyłem, i jeżeli śniły mi się rzeczy takie przerażające, to z tym miały coś wspólnego. Na przykład takie dziwne, chociaż ciche bardzo naloty, ta obecność jakichś takich samolotów dziwnych na takim nocnym niebie. Jeśli się modlę tak żarliwie, to z prośbą o to, żeby nie dotknęło nic takich rzeczy. No, przede wszystkim moich najbliższych. Przeprowadzka z okolic Torunia w Kieleckie, gdzie dostał mój tata pracę lekarza w Skarżysku. Następnie wybór szkoły. Tam poszedłem do dziewiątej klasy. <coughs> Skończyłem liceum, 11. klasę i to, że nie miałem tak długo ojca przez wiele lat, prawda, zdecydowało, że zostałem w liceum ogólnokształcącym, a nie wybrałem szkoły plastycznej. Nie chcąc opuszczać domu, prawda, i rozstawać się z ojcem, który tak niedawno wrócił i było mi go brak, prawda, jednak. A potem decyzja już wyboru tych studiów i decyzja pracy. To były momenty decydujące. Pracowałem po studiach w pracowniach konserwacji zabytków jako konserwator witraży zabytkowych.
Potem jako współtwórca, że tak powiem, to znaczy inaczej mówiąc, szklarz, witrażysta, a potem decyzja przejścia do pracowni fotograficznej w tych samych PKZ-ach, kiedy nadarzała się okazja i zajęcia się fotografią, która już mi prywatnie, że tak powiem, przyczepiła się do mnie. I to tutaj też tata mój współdecydował, bo podarował mi taki przywieziony z Francji aparat fotograficzny. Studiowałem w ten sam kierunek, który studiowała moja żona. Spośród chyba 9 kobiet na naszym roku, był nieduży kierunek, nieliczny kierunek, bo mężczyzn było tylko dwóch. Ja i nieżyjący zresztą Adam. Pewno chwilami zastanawiałem się, prawda, co do cech moich koleżanek. Były najbliżej, najlepiej je znałem. Wybrałem, jeśli tak można powiedzieć, osobę bardzo odpowiedzialną, bardzo pracowitą. Byłem urodą zafascynowany, bo może to była najładniejsza dziewczyna wśród tych. I to chyba zdecydowało o wyborze kobiety życia. Zmieniliśmy w pewnym momencie miejsce swojego bytowania, na przykład z Torunia, prawda, na Sanok. I tutaj zyskałem przyjaciela w osobie nieżyjącego już pana Romka Biskupskiego. I o tym człowieku mogę powiedzieć, że to był przyjaciel. Pan Romek łatwo się nie zaprzyjaźniał. Minęło dużo czasu od momentu poznania go do przejścia na ty.
To, co ja tutaj robiłem przez całe lata za pieniądze w muzeum, to nie była sztuka. Czasami przydawało się w tym posiadanie jakiegoś zmysłu, prawda, bo wybór, prawda, jakiś tam motywu i tak dalej, to na pewno. I tak, prawdę mówiąc, przez całe lata tutaj pracowałem. Natomiast poza tymi murami to było szukanie motywów. To ludzie na rynkach, na jednym rynku, na drugim rynku, znajomi, sytuacje takie podchwycone, że tak powiem, w godzinach wolnych i szukanie motywów w otoczeniu, stara architektura, czy stare budownictwo, zaułki, to co stare to lepsze niż nowe, prawda, jak zwykle. I ta możliwość wyjścia, wyjazdu, kiedyś wyjścia w plener i zmierzenia się. Jeden z motywów to było zmierzenie się, prawda, z rzeczywistością. To jest taka codzienna zabawa, wie pani, nie codzienna, ale taka no, okolicznościowa, ale często do tego wracałem od dzieciństwa właściwie, bo od szkoły rysuję ludzi, twarze rysuję, z skutkiem różnym, ale tutaj się ludzie poznają, sami znajomi poznają, także to mnie troszeczkę podbudowuje. To, co robię, to jest przede wszystkim dla siebie, ale jeżeli miałoby to zostać na amen w tak zwanej szufladzie, to bym nie czuł pełni satysfakcji. A tym bardziej, jeżeli to coś mogłoby się ludziom do czegoś przydać, podobać, zainspirować, może tak nawet, prawda? Jak Jak zacząłem widzieć te murale tak zwane, prawda, te motywy takie, które no nie były jeszcze obfotografowane, nie były popularne. Czasami miałem takie wrażenie, że robię coś pierwszy raz. A jeżeli nie pierwszy raz, to w każdym razie nie jest to jakieś bardzo już obfotografowane. To dawało mi rzeczywiście jakąś satysfakcję. Jak myślę, co mnie czeka po, wiem, że coś mnie czeka, bo gdybym wierzył, że nic, to kto wie, czy nie byłoby mi lżej w tej chwili, bo konieczność odpokutowania za złe czyny, czy też brak działania, sądzę, że istnieje.